Czy wiesz, co różni przedmieścia w krajach rozwiniętych od słabo rozwiniętych? W krajach rozwiniętych to są spokojne, czyste, dobrze skomunikowane, z dostępem do szkół, szpitali i transportu publicznego osiedla, najczęściej z domami jednorodzinnymi. To tak zwane suburbia. W krajach słabo rozwiniętych mamy do czynienia z często nieregularnymi zabudowaniami, brakiem podstawowej infrastruktury, problemami z wodą, kanalizacją, transportem, elektrycznością. Często następuje tam szybki wzrost ludności i te osiedla nazywamy slumsami. W krajach rozwiniętych dominuje cisza, spokój, wygoda, mniejsza przestępczość, czyste powietrze, dużo przestrzeni, dobra infrastruktura i usługi. W krajach słabo rozwiniętych niska cena, migracje ze wsi, brak regulacji, brak infrastruktury, brak podstawowych usług. W krajach rozwiniętych przedmieścia to wybór jakości życia i komfortu. W krajach słabo rozwiniętych przedmieścia to slumsy, to konieczność ekonomiczna i społeczna. To była Geografia w trzydzieści sekund. Chcesz więcej? Obserwuj Maturalnie Uzdolnieni.